Małe trójkąty równoboczne o bokach długości jeden układano obok siebie tak, że uzyskiwano kolejne, coraz większe trójkąty równoboczne według reguły przedstawionej na poniższym rysunku. Ile małych trójkątów równobocznych należy użyć, aby ułożyć trójkąt równoboczny o podstawie równej pięć? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Zobacz, te trójkąty są układane według pewnego schematu. Jeżeli mamy trójkąt o boku jeden, to musimy użyć jeden trójkąt. Jeżeli mamy ułożyć trójkąt o boku dwa, to musimy użyć ile tych trójkątów? cztery. Tylko skąd wynika ta czwórka? Zobacz, na pierwszym piętrze masz jeden trójkąt wykorzystany, na drugim piętrze mamy trzy trójkąty. No i w sumie daje to oczywiście cztery. Jeżeli chodzi o ten kolejny trójkąt o boku długości trzy, to zobacz, na pierwszym piętrze mamy jeden trójkąt, na kolejnym trzy trójkąty, a jeszcze na kolejnym pięć trójkątów. I razem suma tych trójkątów jest równa dziewięć. Czy zauważasz pewną analogię? Zobacz, na każdym kolejnym piętrze wykorzystamy o dwa trójkąty więcej. Czyli gdybyśmy chcieli ułożyć trójkąt o boku długości cztery, to będziemy mieć tych trójkątów jeden plus trzy plus pięć plus siedem, czyli razem będzie ich szesnaście. A gdybyśmy chcieli ułożyć trójkąt o podstawie pięć, no to byłoby tych trójkątów na pierwszym piętrze jeden, trzy, pięć, siedem i na najniższym dziewięć i w sumie byłoby ich dwadzieścia pięć, czyli odpowiedź C. Można też było zauważyć, że te liczby to są potęgi tych liczb, które są na dole. Czyli dwa do kwadratu daje cztery, trzy do kwadratu dziewięć, cztery do kwadratu szesnaście, czyli pięć do kwadratu musi dać dwadzieścia pięć. Mogłeś to zrobić na jeden z tych dwóch sposobów, ewentualnie możesz naszkicować sobie ten trójkąt i po prostu ręcznie policzyć, ile tych trójkącików jest.